Cześć kochani, z tej strony Zuza i dzisiaj przychodzę do Was z haulem mierzymy z Cupshe. I słuchajcie, ja wiem, jakie mamy czasy. Wiem, że prawdopodobnie tych strojów nie wykorzystam na wakacjach na Bahama. Jest jak jest, trzeba sobie radzić, trzeba być optymistycznym. Najwyżej po prostu będę się w nich opalać na balkonie albo w jakimś ustronnym miejscu nad jeziorem. Także nie załamujemy się, zawsze trzeba znaleźć jakieś pozytywy w tych, no w tym wszystkim. Słuchajcie, zamawiałam te stroje jeszcze jakoś w lutym, czyli bardzo dawno temu i miałam z nimi problem, ponieważ utknęły na granicy i myślałam, że ta paczka się zgubiła i przyszła. No więc dzisiaj właśnie przychodzę do Was z takim haulem, a wiem, że na pewno wiem, że lubicie takie filmy i wiem, że same poszukujecie fajnych strojów kąpielowych, które będą podkreślały to, co trzeba, a chowały też to, co trzeba i będą po prostu na nas ładnie leżeć i będziemy się czuć w nich sexy i dobrze. Ciężko jest znaleźć dobry strój kąpielowy, pewnie nie jedna z Was się o tym przekonała, niezależnie od tego, czy nosisz X S, czy nosisz X L, to nie ma kompletnie znaczenia. Chodzi po prostu o krój i o to, jak dany strój układa się na naszej sylwetce. Wiecie, że ja jestem zwolenniczką strojów właśnie chińskich, azjatyckich, z AliExpress czy z innych stronek. Z Cupshe już jeden haul na moim kanale był i byłam zadowolona. Natomiast udało mi się trochę zrzucić, więc te stroje zamówiłam teraz w rozmiarze L, czyli normalnym M. I jestem ciekawa, jak będą na mnie leżeć. Jeszcze ich nie mierzyłam, także dzisiaj będzie od razu pierwsze wrażenie, ale to jeszcze nie wszystko, bo w ocenie strojów kąpielowych pomoże mi mój chłopak, który dzisiaj wystąpi w filmie. I bardzo mi się spodobało na kanale Saruni, jak jej mąż oceniał jej stroje. E, widziałam też na zagranicznym YouTubie takie właśnie formaty i zawsze chciałam coś takiego zrobić, żeby właśnie męskim okiem e, zostały ocenione e, ubrania. No i porównamy sobie też oczywiście zdjęcia z rzeczywistością, tak żebyście mieli dokładny pogląd na to, jak te stroje wyglądają w rzeczywistości. Generalnie to te...
A jaka skala? Od jeden do dziesięciu czy jak?
Nie, nie, no, no ogólnie musisz powiedzieć, znaczy tak, to na koniec ocena, e, ale najpierw, no, co ci się podoba w nim, co nie. Mi się osobiście podoba góra bardzo. Mm, tutaj te paseczki, które są.
No to jest spoko.
Bo to wygląda właśnie ten stanik. Tutaj ta góra właśnie wygląda ładnie. E, fajnie zbiera jakby tutaj wszystko. Nic się nie wylewa, chociaż u mnie nie ma się co wylewać, ale no generalnie ładnie to wygląda. Natomiast dół, y, tutaj ma taki detal śmieszny, ale trochę tak, no nie wiem.
Bez sensu to jest.
Może przez to nogę masz przełożyć.
No ma przełożoną. No nie. Bardziej, e, no troszeczkę inaczej na niej to wyglądało. Na mnie tak wygląda. I co?
Ogólnie no średniawka.
Średniawka, <laughs> czemu średniawka?
No średniawka, no bo tutaj masz te te. To, to średniawka, no.
To takie dziwne, nie? No mi to tak...
Nie wiadomo gdzie to do, do czego to przyczepić.
No, gdzie to powinno iść? Nie wiem, no tak, na niej to jakoś tak ładnie wyglądało.
Góra ok, ale to dół nie.
No dół tak... Yy, tak sobie.
Dół jak najbardziej nie.
No mi też tak średnio się podoba.
Next.
Next, już koniec oceny?
Mhm.
No dobra, no to next.
Co?
Dać facetowi zapiąć stanik lub inną podobną rzecz.
Ale baby. Aha, czekaj.
Koniec. Tak, mamy drugi strój kąpielowy, jednoczęściowy, tylko z takim tutaj wycięciem. O, taki marynarski bym powiedziała.
Mhm.
E, tutaj z taką kokardką. I ogólnie, mm, co, tył wygląda tak, że tutaj ma te dziwne zapięcie. Wzór mi się ogólnie podoba. Tutaj na górze też y, ładnie wygląda. Właśnie tutaj ten stanik y, z tą kokardką mi się podoba. Jakbym miała większe wcięcie w talii, to pewnie by to lepiej wyglądało, no ale jest jak jest, więc y, szału nie ma. Aczkolwiek, czy to jest taki super strój, w którym się czuję tak wow, jak bogini, to, to, to nie. Tak, nie wiem, czy też te kolory tak do mnie mm, aż tak pasują. Może jakbym była opalona tak ciemno, to może by było lepiej. Aczkolwiek na tę chwilę to tak mi tak osobiście średnio. <laughs>
No ogólnie spoko jest.
Tak, podoba ci się?
Mhm. Kolory też spoko.
Tak, podobają ci się kolory?
No. Masz fajnie, tu jest wycięcie na tego, też spoko to wygląda.
Na tatuaż! <laughs> No.
Jak dla mnie, no, no konkretnie.
Co, ładniejszy niż tamten?
No ładniejszy o wiele.
Ładniejszy. Dobrze. Czyli jaka ocena?
Us, u, taka ósemeczka, osiem i pół.
Ósemeczka? Mocna ósemeczka?
No, osiem i pół taka.
Dobra, no dobra. Ode mnie ma szósteczkę. No nie wiem, ale to nie koniec, także może, może jeszcze zdarzy się tutaj jakaś perełka.
No możliwe.
Okej, więc mamy żarówkę i to jest strój, który w ogóle totalnie skradł moje serce najbardziej, mimo tego, że ma mega neonowy taki, wiecie, kolor, no, który nie da się go nie zauważyć, nie da się go przeoczyć, ale mimo wszystko, no ja ogólnie różowy kocham, to wiadomo, ale mimo tego, że jest żarówiasty, to mi się wydaje, że on najbardziej jakby podkreśla sylwetkę i ma najładniejsze detale, mimo że tak jakby krój jest minimalistyczny, bo tutaj mamy zwykły stanik taki dosyć, no taki trochę, ja bym powiedziała nawet sportowy, e, krótki. Czekajcie, wam pokażę bliżej.
E, ale mamy tutaj takie paseczki z przodu i z tyłu. E, ale stanik jest ogólnie bardzo wygodny. E, mamy też miseczki w środku, także jak ktoś ma tutaj więcej, to też spoko. E, ale wydaje mi się, że właśnie takie sportowe staniki, jak ktoś ma małe cycki, no to najlepiej to wygląda. E, ponieważ, no wiecie, nie jest tutaj jakoś mocno wycięte i po prostu no, no nie ma takiej aż płaskiej klaty, więc to dobrze wygląda. E, I dół jest fajny, bo jest taki z wysokim stanem, ale też akurat dobrze się kończy w dobrym miejscu jak dla mnie. I tutaj mam taki paseczek też. To fajnie wygląda. Jedyne co, trochę wydaje mi się, że ten dół jest za duży, szczególnie tutaj tak...
No tutaj, no.
Tutaj, nie wiem, chyba, chyba tak, odstaje właśnie tutaj.
Odchodzi od tyłu, no.
Um, no nie wiem, no trzeba chyba pośladki zrobić <laughs> większe, to wtedy będzie lepiej. E, tutaj ogólnie przylega wszystko dobrze, ale właśnie z tyłu e, troszeczkę odstaje, to jest jedyny minus, ale ogólnie ten strój, no mi się osobiście najbardziej podoba. Tak czuję się w nim tak, z tych e, na razie co pokazałam, to czuję się w nim najlepiej. I w ogóle wydaje mi się, że jak tu będzie opalone ciało, to po prostu tak to będzie wyglądać. Tak ciemna opalenizna.
No to prawda.
No, taka naprawdę ciemna, strzaskana, to, to będzie to. Wtedy, do tej, do tego różu.
Mhm. No ja bym tu dał dyszkę.
No dyszkę, no ja też bym dała dyszkę, bo chyba po prostu najładniej.
Dyszkę. No dobra, dziewięć, no taką mocną dyszkę, ale za ten tył tam za daleko, no.
Czemu? Za ten tył, no tutaj tak odstaje. Chyba że to da się jakoś to może, nie wiem.
Nie wiem, gumkę wszyć albo coś.
Gumkę wszyć, no. Bo tak to wszystko było po prostu miodzio. Ale no nie chciałam brać też M-ki, bo azjatycka M-ka to by była S ka, więc wtedy też stanik by był mega mały. I z drugiej strony wtedy po prostu mogłoby się tu wszystko tak wrzynać, a to też, no to wtedy chyba jeszcze gorzej wygląda niż jak...
Mm. I niekomfortawka, nie?
No to no na pewno nie komfortawka, ale no lepiej chyba jak trochę wisi niż jak się tak wrzyna, jak w, wiesz, <laughs> jak w szynkę. No, no, bo to wtedy nie wygląda dobrze.
Mm, to prawda. Mhm.
To ode mnie ma ten strój dyszkę. Jest naprawdę piękny.
Ile jeszcze zostało?
Jeden strój i jedna rzecz, która nie jest strojem.
Mm.
A co, już się nudzisz?
Nie, no tak tylko pytam.
No dobra, więc mamy drugi strój, <laughs> a więc już się śmieję. Mm. Trochę taki bym powiedziała strój babciny chciałam powiedzieć, ale no trochę tak, trochę takie w starym stylu.
Lata osiemdziesiąte. Taki stary, starodawny. Mm.
E, kolorystyka też w takim starym stylu.
Kolorystyka też.
Tak, no mi też troszeczkę tak się wydaje.
Tak mi się wydaje.
On z bliska wygląda tak.
Mm, tutaj mamy taką żółciutką górę. Podoba mi się nawet tutaj ten detal, jest wycięty idealnie na mój tatuaż. Także to jest fajne.
Pokaż. Mhm. No trochę tu, tu byś musiała tego
No, a w każdym razie, no ale poodsłania tą dziarkę, więc jest tak nawet.
względnie.
Aha. Ogólnie myślałam, że ja w tych kolorach będę się tak czuć fajnie, że to coś takiego innego. Tył wygląda w ten sposób. O, tutaj mamy takie łączenie. Mm. Hmm, hmm. Aczkolwiek ogólnie to nie wiem, to chyba raczej nie jest taki krój dla mnie. W sensie ewentualnie założyłabym to na basen, tak jakbym chciała popływać na, wiecie, wiecie, na sportowym <laughs> basenie i żeby było wygodnie, bo na pewno w stroju jest wygodnie, aczkolwiek żeby zadać szyku, to, to średnio. No nie wiem. Ym, wyobrażałam sobie trochę inaczej, że będę w nim wyglądać, a wyglądam tak trochę chyba za nudno.
Czemu za nudno?
Nie? No mi się tak wydaje, że troszeczkę za nudno.
No takie coś, coś innego, nie?
No inny jest na pewno, aczkolwiek... Hmm. Tutaj ma ten właśnie też taki detal yy, pod szyją, na szyi, takim kółeczkiem. No takie trochę retro to faktycznie.
Mm.
Może jeszcze ze słomkowym kapeluszem.
Z jakąś chustą.
Um, <laughs> z chustą.
No.
Może by przeszło. Ale no nie jest to mój ulubiony strój. Jest poprawny, jest wygodny, ale na pewno nie jest moim ulubionym.
Taka siedem i pół, nie?
No ja bym dała szóstkę. Szóstkę bym dała.
No ja daję siedem i pół.
No tak. Trochę jestem bezkształtna.
Za styl. Za El Clasico. Tego wszystkiego.
Tak?
No siedem i pół.
No dobra. To teraz nam została ostatnia rzecz, która już nie jest strojem, ale jest czymś właśnie takim na lato, albo czymś, co możemy na strój narzucić, więc ja również tak. Kochani, wczoraj niestety wcięło gdzieś plik, nie zapisał się um, ostatni fragment filmu, więc dogrywamy go dzisiaj. E, a mam na sobie ostatnią rzecz, czyli właśnie taką letnio, plażowo, miejską sukienkę, e, która jest ogólnie prześliczna, tylko ma jeden mankament, który wygląda tak, a tak nie powinien wyglądać. No ale dobrze, przejdźmy może do plusów tej sukienki. Na pewno ma piękne rękawki, tutaj możemy sobie zawiązać kokardki. Ma piękny tutaj dekolt wiązany, więc możemy mieć szerzej, ciaśniej, możemy dopasować do siebie. No a dół jest taki, że mamy tutaj taką jakby spódniczkę. I ona powinna tak leżeć, że mamy tutaj takie wycięcie lekkie na brzuszek, ale takie, wiecie, też bez przesady. E, tylko leciutko odkrywamy tutaj tą górną część. Więc moim zdaniem to jest super e, sexy i ładne, ponieważ e, mamy tutaj no Lekko odkryte, ale nie jest to, wiecie, jakieś tam przesadzone. A na dole mamy taką falbankę i powiedziałabym, że ta sukienka jest taka zwiewna, letnia i mimo, że ma taki kolor zielony, taką zgaszoną miętę, i ja nie noszę takich kolorów i ogólnie takie kolory mi się średnio podobają, natomiast tej sukience mi się to podoba. Ładnie to wszystko wygląda, naprawdę taki wakacyjny vibe. No tylko mówię, to, to, to jest... Yy... No musiałabym coś z tym zrobić. Tak jeszcze pokażę wam, jak wygląda z tyłu. Yy, w ten sposób. No chyba bym musiała po prostu to zszyć i wtedy by było ok.
No naciągnąć gumkę tu byś musiała. Tu wszyć gumkę.
Z boków.
No, znaczy, no, no albo tak, no.
Albo zszyć tutaj przy szwie. Jeszcze na temat tej sukieneczki?
No, no nic.
Nic. To jaką dajesz ocenę?
No taką piąteczkę.
Pięć. No to nie jest tak źle, to mogę nosić. Ehm, no dobrze, kochani, w każdym razie brnęliśmy już do końca filmu. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. E, zostawcie suba, jesteś, jeżeli jesteście tutaj nowi. Na pewno w przyszłości pokażę też inne stroje kąpielowe. Zastanawiam się nad serią z AliExpress ponownie, ponieważ to było kiedyś hitem na moim kanale, więc mam nadzieję, że, że ten film właśnie trafił w wasze gusta. E, tak czy siak chcę powiedzieć, że ja stroje z Cupshe bardzo lubię. E, to jest mój drugi haul i naprawdę rzeczy mi się podobały. Stroje są świetnej jakości, za bardzo dobre pieniądze. E, naprawdę dla mnie dużo lepsze niż w sieciówkach. Trzeba tylko patrzeć na wymiary, czego ja nie zrobiłam, dlatego wiecie, jedne rzeczy są ok, drugie nie. No następnym razem po prostu chyba tego przypilnuję, żeby to wszystko pomierzyć. Jeżeli chodzi do zgodność, o zgodność yy, ubrań z tym, co jest w rzeczywistości, to nie ma tutaj żadnej wtopy, ubrania wyglądają tak samo świetnie na obrazku, jak i w rzeczywistości. Materiały są ok, nie ma żadnych nitek, żadnych mankamentów, naprawdę e, dobra robota. Cupshe naprawdę się w tym temacie spisuje. E, zachęcam Was, żebyście sobie zobaczyli pod spodem e, właśnie te rzeczy albo inne. Linki macie wszystkie na dole. Mam też dla Was kod rabatowy, także jeżeli zastanawiacie się nad jakimś strojem kąpielowym, to śmiało skorzystajcie z kodu, bo zawsze to jest jakiś minus. A oprócz kodu, no to jeżeli macie tą wtyczkę, o której wszyscy mówią, i ja nie mam z nią współpracy, ale, ale warto o niej powiedzieć. Widziałam, że z tą wtyczką Letis, Let's Letys Shop, coś takiego, jest cztery procent cashbacku. Więc jak dacie sobie kod i jeszcze te cztery procent Wam wróci na konto, to naprawdę zrobicie dobry deal. Jeżeli chcecie więcej filmów z Dawidem, to dajcie mu troszeczkę motywacji, bo był tak skrępowany, ja widziałam wczoraj przy montowaniu, że był tak skrępowany i nieśmiały, że po prostu musi być jakaś motywacja, jakiś yy, napędowy ten.
Tak.
No to co? No to my się z wami żegnamy i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!